Widzimy często tak, że, że mogą być programy, że ktoś jest, a tak, na, tak naprawdę za nim nic nie stoi. Pokazujemy ludzi, ja też takich pokazuję, gdzie jesteśmy autentyczni i ile za nami jest rzeczy, które za nami przemawia, co zrobiliśmy i że to, co mówimy, nawołując nawet do tego, żeby ludzie zmieniali swoje życie, że chcemy ich inspirować, że to nie jest tylko takie coachowanie, tylko mówimy, zobacz, bo ja to zrobiłam.
Mm.
Więc mamy być autentyczni. To jest fajne.
Uważam, że to jest niezwykle ważne nawet, co powiedziałaś, i to jest bardzo duża wartość. Wiem, jak ten świat biznesu, osób, które odnoszą sukces, często zamyka się na tą kwestię dzielenia się z innymi, inspirowania, tylko
Tak. Ja to czułam dwadzieścia pięć lat temu, że nikt nie inspirował, nikt się nie spotykał. Nie wiem, czy ci ludzie nie chcieli, czy myśleli, że to tak ma być, czy się zamykali, żeby nie, czasem konkurencja się nie, nie zrodziła. Chyba chodziło o tą konkurencję, bo ja pamiętam, jak podzieliłam się w pierwszy raz w gazecie, magazynie, nie będę teraz tam mówiła jakim, ale znanym, żeby nie robić reklamy, i podzieliłam się właśnie tym, jak ja zaczęłam w ogóle, jaka jest, jak to, jak to jest możliwe.